Oglądaj ten filmik, jeżeli nie chcesz, by Twoje konto, tak jak i moje, zostało skradzione. Pokrótce, moje konto zostało dwa tygodnie temu zhakowane. Udało mi się jednak odzyskać do niego dostęp i aby przestrzec Was przed tym, co mnie spotkało, udostępniam dane, profile kont, które dokonały przejęcia mojego konta. Oto i one. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że po tym jak już odzyskałam dostęp, to ci dwaj odezwali się do mnie z żądaniem, że mam im oddać dostęp do konta, ponieważ to jest ich konto, bo oni sobie je przecież kupili i mają na to dowód w postaci rachunku. Zapomnieli tylko o jednej rzeczy, mianowicie nie usunęli z wiadomości korespondencji ze swoimi ziomkami, w której to chwalili się, że kupili sobie kradzione konto i nie muszą poświęcać czasu na budowanie społeczności, tylko po prostu mają konto. Także reasumując, nie klikajcie w żadne linki, uważajcie na swoje konta. Nawet weryfikacja dwuetapowa nie zawsze się sprawdza. Sprawdźcie, jakie urządzenia macie podpięte, czy czasem nie są to jakieś no, nie wasze urządzenia. Jeżeli chcesz pomóc mi w tym, aby moje konto odzyskało zasięgi takie, jakie przed atakiem, atakiem hakerskim, bo niestety trochę negatywnie to na nie wpłynęło, to zaobserwuj mój profil, a ja przyniosę Ci treści komediowe, typowe ciotki. Zresztą możesz sobie zobaczyć inne moje filmiki dla porównania i wtedy podejmij decyzję, czy chcesz obserwację, czy też nie, ale mam nadzieję, że zechcesz. Także dzięki za uwagę i do zobaczenia.